Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się 11 kocim dźwiękom i ich znaczeniu. Koty komunikują się z nami na wiele sposobów, a miauczenie to tylko jeden z nich. W tym filmie odkryjemy, co oznaczają różne dźwięki wydawane przez koty, od mruczenia i syczenia po miauczenie i warczenie. Dowiecie się, jak interpretować mowę ciała kota i lepiej zrozumieć jego potrzeby. Zapraszam do oglądania. Mruczenie to jeden z najbardziej rozpoznawalnych kocich dźwięków. Kojarzy się z zadowoleniem i spokojem, i często tak właśnie jest. Mruczący kot to zazwyczaj szczęśliwy kot, który czuje się bezpiecznie i komfortowo. Jednak mruczenie nie zawsze oznacza szczęście. Czasami koty mruczą, gdy są chore lub zestresowane. Mruczenie może być również sposobem na uspokojenie siebie lub innych kotów. Warto więc zwracać uwagę na kontekst, w którym kot mruczy. Jeśli mruczy podczas głaskania lub zabawy, prawdopodobnie jest szczęśliwy. Jeśli jednak mruczy bez wyraźnego powodu lub w sytuacji stresowej, warto skonsultować się z weterynarzem. Ćwierkanie to wysoki, melodyjny dźwięk, który koty wydają najczęściej podczas zabawy lub polowania. Ćwierkanie może być również oznaką ekscytacji lub ciekawości. Koty ćwierkają również do swoich opiekunów, aby zwrócić na siebie uwagę lub poprosić o jedzenie. Ćwierkanie jest zazwyczaj dźwiękiem przyjaznym i pozytywnym. Prychanie to krótki, ostry dźwięk, który koty wydają, gdy czują się zagrożone lub zirytowane. Prychanie może być również oznaką bólu lub choroby. Jeśli kot prycha, najlepiej dać mu spokój i pozwolić mu się uspokoić. Nie należy próbować głaskać ani podnosić prychającego kota, ponieważ może to pogorszyć sytuację. Warczenie to niski, groźny dźwięk, który koty wydają, gdy czują się zagrożone lub chcą odstraszyć intruza. Warczenie może być również oznaką bólu lub choroby. Jeśli kot warczy, należy zachować ostrożność i nie zbliżać się do niego. Warczenie jest wyraźnym sygnałem, że kot nie chce kontaktu i potrzebuje przestrzeni. Koty komunikują się z nami za pomocą różnych dźwięków. Zrozumienie znaczenia tych dźwięków może pomóc nam lepiej zrozumieć nasze koty i ich potrzeby. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości dotyczące kocich dźwięków, skonsultuj się z weterynarzem.
Koty zazwyczaj nie piszczą bez powodu. Jeśli usłyszysz pisk lub krzyk bólu, to znak, że coś jest nie tak. Może to być oznaka bólu fizycznego, strachu lub stresu. W takiej sytuacji należy natychmiast sprawdzić, co się dzieje i w razie potrzeby skontaktować się z weterynarzem. Kocięta, które potrzebują pomocy, często wydają z siebie wołanie o pomoc. Jest to wysoki, piskliwy dźwięk, który ma zwrócić uwagę matki lub innych kotów. Jeśli usłyszysz wołanie o pomoc u kociąt, to znak, że potrzebują one twojej pomocy. Sprawdź, co się dzieje i w razie potrzeby pomóż im. Wycie i miauczenie to groźne kocie dźwięki, które mają odstraszyć przeciwnika. Koty wydają te dźwięki, gdy czują się zagrożone lub chcą bronić swojego terytorium. Jeśli usłyszysz wycie lub miauczenie u swojego kota, to znak, że czuje się on zagrożony. Postaraj się uspokoić kota i zapewnić mu poczucie bezpieczeństwa.
This section is incomplete and requires further information to be written.